Pierwszy zjazd Jakuba B. Bączka, niby czterdziesta piąta edycja y, trenerów mentalnych, a ja dzisiaj jestem z Patrycją, która przyjechała z Gdańska.
Z okolic Gdańska, dokładnie z małej miejscowości Nowa Karczma. I bardzo się cieszę, że tutaj mogę być z Tobą, Marcinie, i rozmawiać.
Tak, a wczoraj było zadanie w ogóle, jakieś mamy cele, więc ja sobie dałem cele rolki, no i to nagrywamy, trzeba realizować cele, nie?
Tak.
A Patry przyjechała tu w ogóle na zastępstwo, bo już jest w innej grupie, ale może będzie przyjeżdżać do naszej.
Być może. <laughs>
Jak w ogóle, Patrycja, odbierasz ten w sumie drugi dzień, bo jesteśmy drugi dzień, nie? Tutaj na, na zjeździe.
Tak jest.
Fajni ludzie, nie?
Niesamowici, niesamowici ludzie, e, wspaniałe narzędzia e, do wykorzystania w pracy ze sobą, ale też z osobami, które potrzebują takiego wsparcia. Nie bójmy się po takie wsparcie sięgać. E, Trening mentalny, psychologia to jest e, nasza przyszłość. E, Nie idziemy jako społeczeństwo w dobrym kierunku. W dwa tysiące trzydziestym roku e, depresja będzie jako je-, pierwsza e, na miejscu e, z chorób, więc warto o to zadbać już teraz. No i właśnie my tutaj nabywamy kompetencje.
No właśnie, bo ty jesteś psychologiem w ogóle, nie? Z zawodu jesteś psychologiem, prowadzisz normalnie zajęcia z klientami jeden na jeden i tak dalej, a trening mentalny po co?
Tak jest.
Co, dla, co chcesz uzupełnić swój jakby warsztat, mieć większe doświadczenie, więcej narzędzi właśnie do, do tak jakby no pomagania ludziom, no bo umówmy się, jest to jakby nie było pomagania ludziom.
Tak jest. No właśnie, dokładnie to, o czym powiedziałeś. Przede wszystkim doświadczenie, e, zdobywanie nowych znajomości wspaniałych. Zresztą, co widać tutaj.
A, dziękuję.
E, bardzo, bardzo się cieszę, że mogłam Cię poznać i że rozmawiamy ze sobą tak głęboko i konkretnie i właśnie, e, po to tutaj przyszłam.
<laughs>
Ale przyszłam również między innymi po narzędzia, bo, e, psychologia psychologią, e, ale jesteśmy w kulturze, żyjemy w kulturze instant, chcemy szybkich rozwiązań, pomocy na już, na tu i teraz, nie, e, terapii długoterminowych, chociaż oczywiście one też są bardzo istotne, bardzo ważne. E, natomiast te narzędzia dają pomoc na tu i teraz i to jest, e, cudowne, to jest piękne.
No właśnie, bo trening mentalny, a psychologia to jest tak delikatnie. Wydaje mi się, że w psychologii zajmujemy się klientem tak jakby dłużej, prowadzimy go dłużej, natomiast w treningu mentalnym dajemy klientowi narzędzia, które może bardzo szybko wykorzystać, wdrożyć. Oczywiście musimy podnieść jego poziom świadomości i tak dalej, bo czasem są na, na niski, jak jakaś wina, poczucie depresja, lęk czy coś takiego, ale mi się wydaje, że więcej narzędzi właśnie jest w treningu mentalnym niż w samej psychologii, nie?
Tak, tak. No i te rozwiązania można, e, od razu uzyskać, tak?
Czyli widzimy szybciej efekty jakby, nie?
Wprowadzając zmiany. Dokładnie. Szybkie efekty.
Super. Będziemy się jeszcze uczyć, żeby jak najwięcej na tym sześciomiesięcznym szkoleniu tutaj u Jakuba B. Bączka i tutaj wszystkich jego ekspertów, którzy naszą, nas będą szkolić i szkolą już. Także bardzo się cieszę, że Cię poznałem. Dziękuję, że mogliśmy porozmawiać, zrobić krótką rolkę. Także fajnie, nie?
Pozdrawiamy.
Dzięki, Oliver, za nagrywanie.
Dzięki. <laughs>
<laughs>